Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o aktualizacji 14.40. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału i swoją drogą jest tam jeszcze link do filmu z konkursem na 17 000 V-dolców. Wszystkie informacje na temat konkursu znajdziecie po wejściu na odcinek konkursowy, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Dzisiaj o godzinie 10 rano do Fortnite została wprowadzona nowa wielka aktualizacja o numerach 14.40. Jak ktoś jeszcze nie wie, była to aktualizacja, która wprowadziła nowe wydarzenie Koszmarów Czar bezpośrednio do gry. Co jednak ciekawe, aktualizacja ta waży na peceta mniej więcej 27 GB. Zależy to w sumie od tego, czy każdy miał wszystkie pliki. Osoby ze słabszym internetem pewnie do teraz nie mają pobranej aktualizacji i nie wiedzą, co się wydarzyło dokładnie w grze. No ale dobra, przejdźmy już do wszystkich najważniejszych zmian w najnowszej aktualizacji 14.40. Pierwszą nowością, o której sobie dzisiaj powiemy, to wyzwania oraz darmowe przedmioty. Zaraz po nowej aktualizacji do gry zostały wprowadzone nowe wyzwania, za które otrzymacie darmowe przedmioty. Na ten moment dostępne są tylko 3 wyzwania, jednakże później będzie ich troszkę więcej. Wszystkie nowe przedmioty, które będzie można zdobyć za ukończenie każdego wyzwania, macie teraz na ekranie. Jak widać, są one dość fajne i naprawdę opłaca się wejść do gry, by ukończyć wyzwania i zdobyć te oto przedmioty za darmo. Kolejną i to chyba największą zmianą, która wprowadziła ta aktualizacja, to Halloween w Fortnite. I może większość z was to zdziwi, ale wydarzenie te nie nazywa się Koszmarów Czar 2, a Koszmarów Czar Zemsta Midasa. Jak sama nazwa wskazuje, Midas jako nowy zombie ponownie został przeniesiony na naszą wielką wyspę. Pojawił się on na swojej starej miejscówce, czyli na obecnych ruinach, wraz ze swoimi nowymi sługusami. W wiadomości od Epic możemy wyczytać, że dawną agencję przejęły słudzy przebudzonego geniusza, czyli mowa tutaj o Midasie. Dodatkowo pisze tam jeszcze, że pragnie on zemsty oraz że możemy dołączyć do jego armii i walczyć z sojusznikami i wrogami by sięgać po mroczne zwycięstwo. Co więcej, na oficjalnym kanale od Fortnite możemy zobaczyć trailer całego tego wydarzenia. Sami zobaczcie ten oto trailer i w trakcie tego zwiastunu będę wam omawiał, co się tam mniej więcej pojawiło. Jak możecie zobaczyć, zwiastun przedstawia głównie to, co pojawiło się z okazji tego oto wydarzenia. Na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć tam nowe duchy, w które każdy gracz może się zmienić po wyeliminowaniu. Zwiastun przedstawia, jak to mniej więcej wygląda, a w grze wygląda to mniej więcej w ten oto sposób. Dodatkowo Midasa ponownie możemy zlikwidować na władzach i z niego możemy otrzymać jego przedmioty, czyli mitycznego Tomigana oraz osiągnięcie. Miejscówka, na której znajduje się teraz Midas, wygląda również całkowicie inaczej i nazywa się właśnie Ruiny. Po tej aktualizacji tamto miejsce zostało tak jakby zmienione w bardziej mroczne. W temacie Halloween to, jak dobrze wiecie, cała mapa przeszła wielką i to bardzo wielką zmianę. Jak ktoś pamięta z moich poprzednich materiałów, mapa Fortnite została cała udekorowana w halloweenowe dekoracje oraz została pokryta przez mgłę. Kilka fragmentów mapy przelatuje wam teraz w tle tego odcinka i jak sami możecie zobaczyć, jest tam naprawdę mega mrocznie. Co więcej, główne lobby Fortnite zostało zmienione i dostało nowy, mroczny styl tła, czyli to samo co zawsze. Dodatkowo całe wydarzenie zakończy się dokładnie 2 listopada, tak więc do tej pory macie czas na wykonanie wyzwań oraz pogrania na tym oto wydarzeniu. Taką małą ciekawostką jest jeszcze to, że do gry również zostały wprowadzone dwie nowe supermoce, jedna od She-Hulk, a druga od duchów. Supermoc od She-Hulk możemy zdobyć, jak się nie mylę, z dronów, a z duchów możemy zdobyć za zabicie takiego ducha. A teraz przejdźmy już do ostatniego tematu tej oto aktualizacji, czyli kolejnego darmowego przedmiotu. Dzięki nowej aktualizacji poznaliśmy skina, o którym wspomniałem we wczorajszym materiale na kanale. Jak ktoś pamięta wczorajszy film, wspomniałem tam o darmowym skinie za uczestniczenie w nowym koncercie. I tak, skin ten pojawił się, jednakże jego odbiór za darmo troszkę się zmienił. Nie skórka, a jej dodatkowy styl będzie do odebrania za darmo za oglądanie tego oto koncertu. Z tego, co podają likerzy, skórka imprezowego wojaka jest już do zakupu w sklepie z przedmiotami, a jej styl jest dostępny tylko dla tych, co będą na koncercie wraz z tym skinem. Tak więc, tak jak mówiłem ostatnio, koncert odbędzie się 31 października o godzinie 3 nad ranem, ale więcej informacji na ten temat znajdziecie w tamtym odcinku. Są to na ten moment prawie wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowej aktualizacji 14.40. Jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się kolejny materiał, ale tym razem na temat kolejnego darmowego skina oraz dalszej części aktualizacji. Tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem.
Co do skinów, to link do nich macie w przypiętym komentarzu, ponieważ było ich tak dużo, że film trwałby ponad 20 minut. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o wydarzeniu Koszmarów Czar Zemsta Midasa. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!